Królowa Mieczy. Jest to jakaś oschłość, uspokojenie emocji, na pewno podejście do różnych spraw dosyć surowo, w jakimś sensie autorytatywnie. Jest to czasami dekonspirowanie różnych intryg, zrywanie z ludzi jakichś masek obłudy. Zdecydowanie jest to karta sprawiedliwości, asertywności, szczerości. Czasami może mówić o jakiejś formie okrucieństwa. Dosyć często pojawia się w różnych rozkładach jako sygnifikator kobiety spod wagi lub panny. Generalnie karta nie jest zła. Mówi nam o po prostu uspokojeniu sytuacji, o analitycznym podejściu do niej. Życzę miłego dnia, pozdrawiam.